Musiałem nacisnąć, dobra. Jedziemy dalej. Zestaw krzyżaków i klinów fryzjerskich. Wywalamy, kupi się nowe. Teraz tak. Historyczna miotełka. Niepotrzebna, mamy nową. Do kosza. Nie, to jest nasza, nie dziadka Janusza. Tu mamy jakieś tatowe szpeje. O, tu są klipsy do obrazka, trzeba je zostawić, bo tam Ola mówi, że brakowało. Stary y, wałek malarski, mały, długi, dziadka Janusza. Wywalamy. Dobra, y, co dalej? Tu mamy wywietrzniki okienne w własności administracji bloków. Musimy zostawić. Dajemy tu. Teraz tak, wyciągniemy tutaj skrzyneczkę, nie wiem co w niej jest. Damy ją na razie na bok. Będziemy za chwilę przeglądać skarby narodów. Macieju, czy mógłbyś wyciągnąć tą, ten koszyczek pełen kubków? Nie mógłbyś, to potrzymaj. Tata wyciągnie, jak się boicie mysz. O, wyciągałem. Kubki pewnie pójdą do wyrzucenia. Maciej teraz będzie kręcił. Trzy ścinki płyty O S B osiemnastki do wyrzucenia. Kratki wentylacyjne. Kupimy nowe. Wyrzucamy. Uwaga, bo zagłębiam się teraz głębiej. Nie wiadomo, czy ta mysz tam nie jest cały czas. Uwaga. Tu wyciągamy. Nie wiem, co to jest. A, kamienie i... Kamienie i korzenie z akwarium. Tu mam jakieś sto pięćdziesiąt złotych. To są zdobyczne kamienie. A tu jest prawdopodobnie skamieniałe drzewo. To zostawimy. A tu wywalamy. Ja się już boję. O, co mamy? Zawiesie do skarpetek na suszarkę. Wywalamy, bo kupiliśmy, Maciek, pokaż ładnie tutaj. Pokaż, proszę, kupiliśmy takie urządzenie. Proszę cię tutaj, skieruj tu. Takie urządzenie kupiliśmy. Więc nie potrzebujemy już suszarki do bielizny. Niepotrzebne. To są zawiesia do suszarki balkonowej. Niepotrzebne. Chociaż pamiątka po babci Stasi.
Stare korytko stolarskie dziadka Janusza. Wyrzucamy, kupimy mu nowe. Zapasowe zakrętki do słoików. Funkielnówki nieśmigane, nie widziały nawet słoika. Co z tym robimy? Nówki i zakrętki do słoików. Mamy zostawić. Tu mamy. Słuchajcie, tu jest prawdopodobnie silnik od pralki. Oczywiście wyrzucimy. Tu jest co? I madło. I madło zostawimy. I madło jest dobre i drogie. No, więc y, skrzynka jest pusta. Nie ma nic, trzeba tylko śmieci wybrać, a cały, całe zamieszanie jest z powodu tego, co podobno tutaj biegało. Więc ślady są. Bo gniazdko jakieś jest, więc podobno była tu mysz. Ale już jej nie ma. <laughs> Dobra, sprzątamy, układamy z powrotem. No, także przystępujemy do, jak to się mówi, deratyzacji. Cyk. Zmieciemy ładnie. O, zbieramy, cyk.
No Boże, to jest ziarno, widzicie, że ona...
To nie są ziarna.
A co to są? Gówna jej?
To są gówna.
To wiesz, ona, ile ona tam siedziała?
Proszę. Proszę.
No, przezimowa?
Cyk. A co, nie możesz zebrać?
Nie, bo się boję.
Zbieraj.
Sam se zbieraj. No. Wiesz, ona tam siedziała? Popatrz się.
Ona tu zimowała.
No.
Biedna, zimno jej było. Ona chciała tylko przetrwać zimę.
Jesteś jakiś, nie wiem.